To mamy teraz prezentację, jak wygląda plan tego TeamLab Planets. Są cztery takie powierzchnie. Na przykład w water chodzi się na boso po wodzie. I teraz gołymi stopami będziemy zmierzać w stronę wody. A zapach chloru jest potężny. Gorzej nawet niż na basenie. Ale to dobrze, przynajmniej się niczym nie zarazimy. Śmiesznie. Dobrze, że są ściany boczne. A teraz podnosimy nogawki. To Gosia łapie rybkę teraz. Jak ci się, Gosia, podobało tutaj? Fajne rybki, no po prostu wielkie balony. Wow. Aż się kręci w głowie. <laughs> Ciężko tu iść. Ja chyba się zaraz przewrócę. O rety. Kręci mi się w głowie. Ale przestrzeń piękna. Orchidee. Rzeczywiste i prawdziwe. It's beautiful.
Bo nie są prawdziwe.
No prawdziwe, dlatego tak pachnie. Las nie wiadomo czego, ale unosi się tu para, bo można bujać.
O, wbiegł w drzewo. No i tu się robi tak, że można sobie wystrzelić strzałę. Znaleźliśmy gigantycznego moa, który wyginął około tysiąc pięćsetnym roku. Jak było?
Bardzo fajnie, super.
Już samo wejście na górę tej zjeżdżalni jest przygodą. A teraz taka dość nierówna powierzchnia. A tu jakieś gierki. O, serduszko.
Ale one nie mogą wejść do tego. Ja zrobiłam serduszko, a Kuba zrobił kuleczki i one tam wpadły i nie mogą się wydostać. No, smażyłam jajeczko, ale spaliłam go.
Smażysz? Skakanie po planetach. Skacze grzybek z Mario. Gosia, zgubiłaś planetę.
Ale ona uciekła.
Twoja coś niemelodyjna jakaś planeta. <laughs> Ale udało się, brawo! Teraz czeka nas przygoda po wchodzeniu, wchodzenie po stopniach. No, udało mi się przejść, dotykając tylko zielonego koloru.
Bardzo fajnie.